No. A, cymbał nie wie, co traci.
Kto?
Dank. A kto? Jakby sobie na streama wszedł, to by w końcu się, nie wiem, zdechłby ze szczęścia chyba.
No przecież... Ała!
Słuchawki, moment.
Przecież to był prowoder tak naprawdę. No i znowu, co jest? Skandal.
Wiedź, nie?
Nie, to nie jest wina gry.
No.
To jest wina kamery. To jest wina USB.
Wiem, wiem.
A.
To inny port może. Z tyłu.
Próbowałem. Specjalnie ją na tył dałem. Chociaż czej. Może ją dam na tył, ale do USB 2.0.
Bez kitu.
Musiałbym dive bomba robić. Pod kompa.
Dive bomb. Jak to brzmi. Cóż, ja robię ZW.
Ok. Uuu, silnik. Uuu! Dobra, będzie start z końca stawki. Trudno. <laughs> Jeszcze przyjebał. E? Practice mi dało znowu. Pff. Dobra, nie chce mi się tych kwali jechać, dawać wyścig. Masakruję ich. Z końca stawki. Tak jest!
Uuuu! Torpeda! Alteri, coś ty zrobił. Hiszpański pojedynek. Bo...
Wrócił.
No żałuj. Chyba że widziałeś gwałt na torpedzie.
Widziałem przez chwilę na podglądzie ten, że w powietrzu Toro Rosso było.
No. Dammit.
Uff. Nie wiem, chyba sobie też odpalę Assetto. Nie chce mi się czekać, aż przyjdzie bank. Może nie tyle przyjdzie, co da znać, czy będzie serwer, nie będzie serwera.
Ua. Po tym wyścigu zanurkuję tam do kompa.
No tak.
What the fuck? Carlos w ścianie mistrzów. Co tu się odkurwia?
Jechałeś Azerbejdżan już?
Mhm.
No właśnie. Czekaj, co jeszcze jest takiego z torów, które...
Obejrzyj sobie końcówkę z Azerbejdżanu. Polecam.
Virginia International Raceway. To jest tor, na którym boty odwalają. Co tam jeszcze jest fajnego? Tor Poznań i prototypy LMP.
Co tu jeszcze takiego jest? No Baku to wiadomo, sekcja zamkowa.
Nawet nie sekcja zamkowa, do hamowania.
Mi się wczoraj tam przecież 10 botów zablokowało i zaczęło mi lagować komputer przez to.
Ale ja zjadę na tym okrążeniu. Bo się jechać nie da. Muszę pamiętać, że tu bot nie prowadzi w alei.
No. Znaczy można robić zawsze, wiesz, back to pits. Tylko że to daje mniej satysfakcji.
Dobra, tylne opony dogrzane.
Naprawili ci ten?
Mhm. Po co? Skoro znowu mam uszkodzone.
Ciekawe, jak uszkodziłeś tylne skrzydło, uderzając przodem.
Jap. Ale mam wrażenie, że tylne skrzydło daje o wiele większy docisk. Bo tak uszkodzonym jakoś jadę. O wiele lepiej niż... Dobra, nieważne. Co do kamerki, to ja mam wrażenie, że to jest coś z koncentratorem USB. Tylko nie wiem, czemu to zawsze do tej drugiej kamerki się tyczy. Tak naprawdę do niczego innego. I chuj.
Ale wystarczy dojechać i będę szósty. Może jeszcze powalczę z tymi gnojami przede mną.
Czekaj, czekaj, to są kwale nadal?
Nie.
Nie, to już jest normalny wyścig.
Chwalę pominąłem. W końcu startowałem. Kto to gościmy? Kogo gościmy? Ała?
I.
Dawno tego nie robiłem.
<laughs>
Zbyt dawno.
Napisał Danek, co będzie z serwerem? Czy będzie dzisiaj w ogóle?
Oczywiście, że nie.
Ajajaj.
W sensie nie napisał. Gdzie to jest, kurwa? Wiecie, co się może okazywać, że mi wywala Minecrafta?
Życie.
Tak, to też. Nakładka Discorda, to, że pokazuje, że gram w Minecrafta.
Nice.
Minecraft. Wyłącz nakładkę, w ogóle usuń. Jak to nie pomoże, to reinstaluję Minecrafta. Jak to nie pomoże, to reinstaluję i Minecrafta, i Javę. Co jest bólem w dupie, bo odinstalowywanie Javy nie działa. A przynajmniej Javy. Więc no, super. W dupie. Aha, tylko że mi to głównie wywala na multi. Hehe, beka. Czyli i tak tego nie przetestuję teraz.
Możesz na jakikolwiek serwer bić.
No właśnie się stanie.
Nie, szczerze nie wiem, czy mam cierpliwość. Pytanie, czy Valorant mi się odzjebał.
Ale jestem ulańcem.
Your game co?
Jak to nałożyć? Ja nie umiem.
What the fuck?
Wiem, co zrobię.
Co to było?
Czekajcie. Bra.
Your...
Your dick small!
Już go goniłem.
O, super. Valorant mi się zjebał. A mianowicie ten cały genialny Vanguard.
Nice.
Tak już drugi raz nie mogę nawet Valoranta odpalić po Vanguard.
Chyba zostanę kowbojem. S? O kur... To się zjebałem. Ja to jestem debil. Wszystko zniszczę.
Pewno nie taki, co miota kulą, kurwa, po podłodze.
Nie.
Miota kulą?
Co?
Chuj wie, co oni tam, kurwa, na górze robią.
Aha. Oj, tak. Mówię, to i tak dalej lepiej niż nawalanie garnkami tak z dupy.
To też potrafią, spokojnie.
Albo rzucanie nimi z balkonu. Co nie?
Mówię, właśnie to jest referenc do ciebie, Yahoo.
Bo ich sąsiedzi mają.
O, silnik padł. Stoimy w miejscu.
O, widzisz?
Ale mam plan. L-plan to jest najlepszy.